Zapraszamy na Maderę.
No cześć w niedzielę. Jest godzina w pół do dziesiątej. Tomek z Julką jeszcze śpią. Dobrze mają. Zazdroszczę im. Dzisiaj pogoda szykuje się super. Rzeczy, które wyprałam wczoraj, które tutaj cały czas wiszą, są nadal mokre. Usilnie codziennie rano do środka próbuje nam się dostać kot. Zaraz go spróbuję nagrać. Plan na dzisiaj. Po pierwsze fiesta w Seixalu. Jesteśmy bardzo ciekawi tej fiesty, tutaj lokalnej. Oj, słychać sąsiadów. Sorry. A poza tym, tak jak mówiliśmy, plan jest raczej tutaj na wyjazd dynamiczny, dlatego że Tomek cały czas jest trochę niedysponowany i czuje się słabo. Dlatego e, zaplanowaliśmy... Sio mi stąd! Ś- już, sio! Kurde. Sorry. Sio mówię. Już. No, kapciem trzeba przeganiać. Więc kontynuując, ponieważ Tomek e, no jeszcze jest trochę słaby, i, a jednak chcemy jak najwięcej czasu spędzić razem, mamy plan awaryjny i jest to związane z tym, co chyba oprócz oczywiście niesamowitej przyrody i w ogóle okoliczności tych pionowych gór i tego wszystkiego, zafascynowało Tomka tutaj i on wam opowie i zrobimy, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, bardzo fajny spacerohike. A teraz wracam do kawy. Z Tomkiem niestety trochę gorzej niż wczoraj. Stwierdził, że się prześpi jeszcze, także idziemy z Julką same na fiestę. Kocie!
Dobra, zwijamy się, bo to taka bardziej lokalna impreza. Tutaj widać, że się wszyscy znają, chodzą sobie od domu do domu. No i nie za bardzo mamy jak się wbić, także popatrzyłyśmy, posłuchałyśmy, wypiłyśmy lokalny, bezalkoholowy oczywiście drink i wracamy na chatę, zobaczymy, jak Tomek się ma. Wróciłyśmy z fiesty i z Tomkiem nie jest dobrze niestety. Się uśmiecha, ale ma lekką gorączkę. Strasznie mi go szkoda, jest naprawdę biedny. I do tego żołądek go jeszcze zaczął boleć od leków, które łyka i... No, cierpi. Biedak. No, ze względu na to, że Tomek się źle czuje, to jest zmiana planów niestety. Także jedziemy sobie z Julką na południe wyspy na chwilę, żeby zobaczyć, bo szkoda dnia całkowicie tracić, ale no też nie chcemy robić jakichś wycieczek bez niego, który on też chciał przejść. Może do jutra będzie lepiej. Trzymajcie kciuki. Podjechałyśmy z Julią zobaczyć wodospad tutaj, co spada na ulicę, co, który też miałam nagrany poprzednim razem, jak byliśmy, ale tym razem jest dużo mocniejszy, bo jednak zima i częściej pada, także no wygląda lepiej. Aha, i przedtem można było tutaj wjechać, a teraz są poustawiane blokady. No i zima. Na sandale. Po drodze wypatrzyłyśmy punkt widokowy. Się zatrzymałyśmy. A zobacz. O rany. Jeszcze zabrałam Julkę do lasu Fanal. Był nagrywany w poprzednim moim odcinku z Madery letnim, także będzie tutaj link do filmu. A teraz tylko będzie krótka przebitka, już nie będę się powtarzać. Zresztą dzisiaj i tak nie ma tak przepięknej mgły, jak była wtedy, także zdjęcia nie wyszłyby tak fajnie.
Jeszcze szybki pit stop na popatrzenie znowu na przepiękny widok. Ciężko tu się nie zatrzymywać. I tu jest tęcza. Siut. Siut. I Seixal z góry, o. Co myśmy tutaj za miejsce po drodze jeszcze znalazły? Na samym zachodzie wyspy, północnym zachodzie. Idziemy zobaczyć, co tam się dzieje. Miałyśmy już jechać do Tomka, żeby zobaczyć, co tam u niego, jak się czuje, ale już nas zatrzymało na chwilę. Co tu się... Chyba idziemy stąd. Dzień dobry w poniedziałek. Dzisiaj już Tomek zdecydowanie lepiej, także jedziemy zrealizować wczorajszy plan. A my, słuchajcie, idziemy tutaj, spróbujemy się wepchnąć. I zaraz powiemy, dlaczego tam się próbujemy wbić.
Jesteśmy na drodze, na starej drodze, która była uczęszczana normalnie przed budową tuneli, ponieważ Madera ma sto pięćdziesiąt tuneli. Zbudowali to w ostatnich tam dwudziestu latach bodajże, co skróciło podróż z jednego końca na drugi wyspy do około półtorej godziny, a wcześniej nawet siedem osiem godzin się jechało z zachodu na wschód wyspy. To jest około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu kilometrów. Właśnie takimi drogami, które dzisiaj już są zamknięte, bo No bo jest sto pięćdziesiąt tuneli prawie. Prawie pięćset kilometrów w tunelach. Ciekawe. Zbudowali to środkami europejskimi. No i co? I teraz my możemy z nich korzystać, turyści, Europejczycy.
Zaletą tych dróg, które tutaj prowadziły wcześniej, nie tuneli, jest to, że właśnie ma się takie widoki. Ale z drugiej strony patrzcie na to.
No idziemy sobie tą dróżką, która już jest zamknięta. No, to musiała być przygoda podróżować. A widoki jakie są? Każdy widzi.
Idziemy tam, na ten narożnik, żeby zobaczyć widok. I Tomek <laughs> jako jedyny pomyślał o tym, że jak będzie coś słychać, że spada z góry, to się trzeba pod ścianę chować. Dobra, jednak do narożnika nie dojdziemy, bo chyba że tutaj jakaś, jakieś przejście jest, ale wątpię. Bo droga się zamienia w stary tunel. Wow, idziemy w niego?
Nie, do, do drogi dojdziesz, do ulicy tam.
Ale tam do tego... My tam dojdziemy do tego kanionu. Tak, tak wygląda, że tam jest ten kanion. Idziemy. I przeszliśmy przez tunel.
Nic dziwnego, że oni jechali siedem godzin. Są takie zawijasy, a auta widać tam na tym mostku, na nowej.
A, nie będę się zasłaniać, sorry. Tam jest nowa droga.
I tu takie przejście starym tunelem. Stara droga. No nic dziwnego, że oni jechali siedem godzin. <laughs> Jak tu są takie zawijasy, a auta widać tam na tym mostku na nowej, nowej drodze szybkiego ruchu między tunelami. A tam na dole.
W ogóle fajnie mają wymyślone tutaj, bo mają e, z betonu te drogi i one są drapane, żeby nie było poślizgu. I są drapane, no tutaj mniej to widać, tam było w tamtym tunelu wcześniej, że były drapane pod kątem, żeby odprowadzały przy okazji jeszcze wodę.
Sufit przecieka.
<laughs> Trochę przecieka. A ta rzeka tu na dole, w tym kanionie, nazywa się Ribeira do Inferno, czyli jeżeli dobrze rozumiem i dobrze tłumaczę, to jest to rzeka do piekła.
Idź, idź! <laughs>
Ciekawe, kto ci potem będzie podawał, kurna, herbatkę, wodę rumiankową.
Ja ci podam.
O, ej, ja nie widziałem jeszcze takiego połączenia w życiu. Ocean, mega długie fale mają, nie wiem, po dwieście trzysta metrów szerokości. Na żywo nie widziałem jeszcze takiego czegoś. O, a tam jest y, kawałek Seixal, a ta skała to jest... A tam, gdzie są te naturalne baseny, jak ta miejscowość się nazywa?
Porto Moniz.
Porto Moniz.
Mhm.
A, czyli to jest... Y, tak się mierzyło tą trasę z Porto Moniz do e, Funchalu, który jest po tamtej stronie wyspy. I to były tak jakby dwa najbardziej oddalone od siebie miasta duże. No i jak, tak jak wspominałem, jak nie było tych wszystkich tuneli, to takimi drogami, na której jesteśmy, to oni jechali z Funchalu do Porto Moniz z siedem godzin.
Podjechaliśmy do góry i idziemy w tej chwili wzdłuż lewady, bardzo takiej szerokiej. Właściwie nie wiem, czy to nie jest rzeka bardziej niż lewada. A trasa się nazywa Caminho do Pinaculo e Folhadal. Dlatego nie mogę zapamiętać. P R siedemnaście. Całej nie przejdziemy, bo Tomek jeszcze trochę słaby. Ale chociaż trochę trzeba zaznać tej zieleni. A mam nadzieję, że jutro już się uda zrobić porządny hike. A tymczasem wrzucam wam przebitki z dżungli.
Znaleźliśmy ślady pożarów, które były tutaj w lecie. Czy tak jakoś bliżej jesieni właściwie. Dobra, o kogut nas goni.
On chyba kurki.
Dzięki. Albo kurki goni, nie wiem, ale jest coraz bliżej. Tu jest całe zbocze popalone. Może podejdziemy bliżej, tam zobaczymy, nie wiem jak droga prowadzi. Ale wygląda to niesamowicie. Nie wiem jak ta zieleń się w ogóle zapaliła. Widać już światełko w tunelu. Chyba jesteśmy gdzieś w połowie. Tunel ma z jakieś pięćset sześćset metrów. Dobra, wyłączam nagrywanie, włączam latarkę dalej.
No ciekawe to było przejście. Będziemy jeszcze wracać. Mroczne, wilgotne. No i wyszliśmy z drugiej strony, jesteśmy w wielkiej chmurze. Też na zboczu, też obok lewady, ale w chmurze nic nie widać. No.
P R siedemnaście. Bardzo fajna, bardzo łagodna lewada. Na, dla właściwie chyba wszystkich. No trzeba pilnować dzieci, żeby nie wpadły, bo to jest głęboka lewada. Bardziej rzeka niż lewada. Ale nie wiem, prawdopodobnie to prowadzi dużo dalej. My doszliśmy tylko do tego tunelu i wróciliśmy z powrotem, ponieważ już naszły chmury i tak nie, niewiele widać. Poza tym jesteśmy głodni. Ale no jest to fajna opcja i dla ludzi starszych, i dla właśnie o, ludzi chorych trochę, zaziębionych, i dla ludzi z dziećmi. Tylko dzieci trochę lepiej, żeby były większe, żeby nie wpadły do środka. I z tej strony też zeszła ta chmura. Także wracamy w chmurze. O, a tu widać, jak popalone są te drzewa na dole. Naprawdę nie wiem, jak ta zieleń się zapaliła tutaj. Tu jest tak wilgotno i tak bardzo zielono, a to wszystko się paliło. Zresztą ekipy z Polski też przyleciały tutaj gasić pożar, ten pożar, który był w lecie.
Mam coś dla ciebie.
O!
Musisz po, po, połamać, tak potrzeć. Połam. Co robiście, nie? <laughs> Liść laurowy.
Ale pachnie. Ale bym se rosołek ugotował.
A ja bym zjadła taki twój rosołek mniam mniam.
Już idę.
Tanio nie było, bo za trzy osoby wyszło siedemdziesiąt dwa czterdzieści, ale było naprawdę pysznie. Co tutaj wcale nie jest tak, aż takie e, pewne i częste, ponieważ tutaj w knajpach często jest po prostu takie wszystko bez smaku. Bardzo mdłe, a tu było naprawdę doprawione dobrze i pyszne. I ba, mięso było po prostu kruchutkie, mięciutkie. Super. Pogoda nam się mocno skiepściła. Niestety, znowu przyszła jakaś chmura i pada, więc przyjechaliśmy do Santany zobaczyć bardzo słynne tutaj na Maderze kolorowe domki. I w domkach oczywiście sklepiki z pamiątkami.
Ja...
No są prześliczne, przeurocze i fajnie, że to wszystko jest utrzymane w tym samym kolorze. Ale czy warte to jest, żeby tylko już specjalną wycieczkę robić?
Jak już nie macie co robić, to można obejrzeć.
Tak jak my dzisiaj.
Ale u nas na Kaszubach w Szymbarku jest dom do góry nogami, jest chyba ciekawy.
<laughs> Zwariowałeś. Na dzisiaj już praktycznie koniec. Jeszcze tylko wam pokażę tuż przed naszym Seixalem. Tutaj się zatrzymaliśmy, żeby nakręcić widok, bo jest przepiękny mirador. A to jest ta nasza plaża, że jedna z najpiękniejszych na świecie. Ale chyba nie widzieli plaż nad Bałtykiem, bo nasze plaże są o wiele ładniejsze. Może morze jest takie sobie, ale plaże mamy niebo piękniejsze. Idę jeszcze nakręcić wodospad przy drodze. Tu jest jeden, tu jest drugi, tu jest trzeci i tu jest wyjście. Nie wiem, czy wszystkich trzech, czy któregoś z nich. Tuż przy głównej drodze.
Jest okej, patrzymy na Seixal.
Piękne, umiejscowiona miejscowość. <laughs> Seixal.
Wygląda, jakby była położona na łapie smoka. Fajnie było się wreszcie ruszyć. Mam nadzieję, że te dwa ostatnie dni uda nam się wykorzystać. A na dzisiaj, no widać, już wyglądasz nawet lepiej.
No forma trochę lepsza, także myślę, że tak.
Kolorki odzyskałeś, nie jesteś już taki siny i spuchnięty, biedny taki.
Dobra, no i lecimy jutro gdzieś tam, coś tam.
No.
Zobaczycie. Ha! Zresztą.
Do następnego! Jeszcze mucha. I kot. Cicho. Sio stąd. Nie do wygonienia. Przedrzeźnia się ze mną normalnie.